Siema, dzisiaj wyjątkowo będzie taki tańszy skinek do wygrania, no bo muszę go po prostu rozdać. MK szkołowe. Żeby je wygrać, trzeba zostawić łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwonkiem. Tutaj obowiązkowo wpisać kodzik HOMEREK, dostaniecie wtedy aż 20% więcej. Pamiętajcie o tym, wpisujcie, wklepujcie. No i dzisiaj musicie wysłać potwierdzenie z datą 26, nie 26, przepraszam, 28 września, bo wtedy to będzie ten odcineczek wlatywał. Wyślijcie na Discordzie, że używacie. No i z osób, które oczywiście podeślą, wylosuję skina. I pamiętajcie oczywiście o haśle, które będzie w dalszej części filmu. I widzowie, napiszcie w komentarzu dodatkowo wasz nick Discorda, żebym wiedział, jak się nazywacie, lub miejcie w opisie po prostu kanału, żebym mógł po prostu to łatwiej znaleźć i zobaczyć, czy macie po prostu kodzik. Zapraszam na film. Siemanko widzowie, dzisiaj będą dwie skrzynki twórców testowane, mianowicie Nitro V2 versus isamu V2. Zobaczymy, jak te dwie skrzyneczki będą oczywiście sypać. I cóż, bez zbędnego gadania po prostu przechodzimy do testu. 5 sztuk, 120 zł, pierwsze uderzenie. Dostajemy, uwaga, ile? 387, drugie uderzenie 144, trzecie uderzenie 180, czwarte 45, piąte 231, szóste 142. Naprawdę skrzynka jest mocna, bo widzicie, że cały czas tu lecą profity, więc chyba Nitro definitywnie wygra. Na 10 razy, chyba z 6 razy poleciał profit, coś takiego. Więc teraz albo nie, na początku Jester, też 10 strzałów. Zobaczmy, jak tu Jester się spisze. Na razie dwa razy w plecy, 3 razy. Tutaj jest szansa na profit. Jest i to zajebisty, 1600 zł. Czwarte uderzenie w plecy, piąte uderzenie profitowe, szóste profitowe, siódme w plecy, ósme w plecy, dziewiąte niestety też i dziesiąte w plecy. Więc tutaj zwykły tryb spisał się o wiele, o wiele lepiej. My sobie wyjdźmy tam, gdzie byliśmy, tylko tu trochę tych skrzyneczek jest, więc zjedźmy na dół. I zaraz oczywiście oficjalny werdykt będzie na Case Battle. Czekajcie, to nie ta skrzynka, bo to jest V3, a to miało być V2. Troszkę droższa, no ale zobaczmy. W plecy pierwszy. Drugi jest szansa na profit. I jest profit 800. Trzeci jest znowu szansa. I jest proficik 700. Więc na razie dwa profity, jeden w plecy. 2 do 2. 2 do 3. 3 do 3. Oj, jest szansa na kolejny proficik. Jest. Leciutki, bo jest. 4 do 3. 4 do 4. 4 do 5. I niestety 4 do 6. Więc jak widzicie, skrzyneczka Nitro na zwykłym trybie o wiele lepsza. Zobaczymy, co będzie tutaj na Jesterze. O kurwa mać. No dobra, spróbujmy. Chociaż dwa uderzenia takie.
Gówno. I drugie. Dobra, oby to nie poleciało Slaughter tylko. Dwa hole, pięknie, kurwa mać. Tak się zrobi siano. Jeszcze dam kolejną szansę. Jeszcze jedną. Jeszcze jedną. Dobra, wychodzę, bo tu się widzę zaraz wszystko skiepści. Przechodzimy na case battle i dajemy tak. 2 na 2 CT nitro 10 sztuk tak. 10 na Jokerze. Isamu Isamu V2 10 i 10. Oj, to trochę drogie będzie, no ale dobra. Zróbmy może po 5, bo to jednak trochę za dużo. Dobra, coś takiego. Klasyczna, cyk, cyk, cyk. Czy to mi się nagrywa? Elegancko nagrywa się, jedziemy. Się spać chcę, widzowie. Mimo że naprawdę od rana teraz robię, przynajmniej staram się przez pierwsze 30 minut nie używać telefonu, to od rana czułem się naprawdę, naprawdę produktywny. Jeszcze skosiłem sobie trawkę tutaj, półtorej godzinki. Teraz muszę iść jeszcze pranie zrobić, ale najpierw nagram odcinki, żeby już tu mógł montażysta działać. W sumie montażystą jestem ja, więc ja je oczywiście od razu zmontuję. I później przejdę sobie oczywiście do robienia prania, żarcia i jakoś to będzie leciało. Dzisiejszy dzień wolny akurat. Zobaczmy, tutaj na razie lipa. Patrzę, że to jest Joker, to w ogóle nic nie oddało ciekawego. Może teraz, na sam koniec, dla Jorgo widzę, że coś wpadnie. 1100 zł, no dobre i to. Tylko to jest zwykły tryb, nie underdog. Dlatego dobrze mam isamu w drużynie, więc jest szansa na fajny profit. A w ogóle widzowie, jak chcecie wygrać skina stawki, napiszcie w komentarzu. Kurwa mać, jak mi się ziewa znowu, nie? Napiszcie w komentarzu, ile płacicie za fryzjera. Może tak, bo ciekawi mnie cenowo, czy jak ja płacę 7 dych u barbera, to czy to jest dużo? Czy nie? Napiszcie w komentarzu właśnie, ile płacicie za fryzjera, czy za barbera, jeden pies. Napiszcie w komentarzu, bo mnie to ciekawi. Zobaczymy, czy tu MK Howl jakaś padnie. 5 szans jest na to aż.
No nie wpadło ani tu, ani tu. Na razie lipnie to wygląda, ale jeszcze 3 skrzynki. W puli aktualnie połowa bitwy, można by rzec. Jest kolejny Royal, niestety nie dla nas, więc Jorgo prawdopodobnie z Dakiem nas opierdolą na siano. No właśnie. MK Hole. No jedyne, co nas ratuje, to właśnie taka emeczka. Oj, już chuj. Teraz nie ma szans. No nie ma szans. Musielibyśmy trafić 2 hole w tym momencie. A i tak chyba byśmy przegrali. Spora case battle'a. Skrzynka isamu naprawdę zrobiłaby milionerów z nas, bo widzicie, że da się. Ale no niestety dzisiaj przejebaliśmy sporo siana. I tutaj po 63 tysiące na dwóch spada, więc naprawdę mocny ten tryb 2 na 2, w szczególności ta skrzynka isamu. Jak macie taki budżet, to grajcie, widzowie. I pamiętajcie, żeby również grać odpowiedzialnie. Z kodzikiem HOMEREK jest do wygrania 6 zarąbistych kosek. Każda do wygrania przy wpłacie 18 zł, więc myślę, że jest o co grać. Czy to mi się nagrało? Wszystko nagrało, więc dziękuję za dzisiejszy film i widzimy się jutro. Pozdro!